Co robią?
Odgryzają. Proszę Państwa, jakiś czas później e, motylek oczywiście nie udało mu się, się mrówkom włożyć go do swojej jamki, dlatego odgryzają części jego z tyłu, widać tutaj, prawda, ugryzienia.
Odgryzają.
Kawałek po kawałeczku odgryzą, po, poćwiartują e, motyla na całe, na kawałeczki. Największa część e, zostanie schowana do jamy, aby tam służyć za pożywienie dla e, kokonów, dla jajeczek, mrówek. Zobaczcie, jak szybko im to idzie. To jest kwestia minut i już co jakiś czas jedna z mrówek odchodzi z częścią motylowego ogonka, motylowego tułowia, motylowego skrzydełka. Trzeba przyznać, że pod tym względem mrówki są niesamowicie efektywne.
Pierdalajcie.